Now we got a disc jockey out there. Brother, you got your soul.
Dzień dobry. Dzisiejsze Telewizyjne Centrum Kultury niemal w całości poświęcamy zbliżającemu się festiwalowi Camerimage. Od 15 do 23 listopada w Operze Nova będzie można spotkać kilkuset twórców filmowych ze Stanów Zjednoczonych i całego świata. Lista gości tegorocznego festiwalu to ponad 200 osób. To jeszcze tak nie do końca oficjalna lista, ale widać, że za Wami strasznie koronkowa robota, że ten festiwal będzie bardzo gęsty, jeśli chodzi o gości i to, ile filmów będziemy mogli zobaczyć.
Każdy z autorów zdjęć jest szczególnym gościem na festiwalu, a oprócz tego są inni przedstawiciele branży filmowej, reżyserzy, producenci, aktorzy, scenografowie, montażyści. W ubiegłym roku ich było około 800, a studentów ze szkół filmowych z całego świata około 950. W związku z tym to jest lista tylko tych gości, za których my płacimy. Znaczy w pewnym sensie, bo opłacamy im podróż i hotel.
Festiwal Camerimage jest na pewno wyjątkowym festiwalem i Pan wielokrotnie podkreślał, że to nie jest festiwal dla ludzi, którzy chcą skupiać światła Jupiterów na własnych twarzach, aczkolwiek ostatnio newsletter Camerimage'owy powiedział nam, że Alan Rickman otrzyma nagrodę imienia Krzysztofa Kieślowskiego. To jest elektryzujące nazwisko takiego aktora, który na pewno doskonale się wkomponuje do środowisko operatorskie, bo operatorzy są głównym motywem tego festiwalu.
Mądry aktor zawsze ogniskuje uwagę operatora, bo mądry aktor to aktor, który wie, jak grać twarzą, gestem, słowem, jak wpisywać się w kompozycję kadru, jak się poruszać w tym kadrze. I wie także, że profesjonalny i dobry autor zdjęć oświetli go w sposób taki, aby wydobyć to, co dla roli charakterystyczne.
Alan Rickman, który pewno wszystkim miłośnikom Harry'ego Pottera kojarzyć się będzie z postacią Severusa Snape'a. Otrzymujemy w tej chwili bardzo wiele telefonów z całej Polski od osób, które chciałyby się z nim spotkać. Są też i wzruszające prośby, które będziemy próbowali spełnić od dzieci.
No właśnie, co będzie Alan Rickman oprócz uczestnictwa w gali otwarcia robił w Bydgoszczy? Czy możemy zdradzić, bo on będzie od 15 listopada do 17 listopada.
Tak, no, tak jak w przypadku wszystkich gości, takich jak właśnie on, zaplanowaliśmy spotkania z widzami, spotkania ze studentami, warsztaty. No, chcemy też wykorzystać jego obecność do tego, aby rozmawiać o przyszłości współpracy z festiwalem, bo chyba nie trudno zauważyć, że większość tych bardzo rozpoznawalnych twórców filmowych powraca do Bydgoszczy, powraca na Camerimage i chcielibyśmy, żeby w przypadku Alana Rickmana też tak było.
Galeria Miejska BWA w Bydgoszczy będzie z pewnością jedną z najjaśniejszych gwiazd tegorocznego festiwalu Camerimage, mimo że nie będą tu wyświetlane filmy, ale otwieracie wystawę zdjęć Ryszarda Horowitza i Ryszard Horowitz w pierwszą niedzielę festiwalu pojawi się w Bydgoszczy.
Wystawa Horowitza w Polsce związana jest z 75. rocznicą urodzin mistrza i też z nadaniem tytułu honoris causa Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu i z wieloma uroczystościami związanymi z rokiem żydowskim, z wystawami, z otwarciem Muzeum Żydów Polskich w Warszawie. Ale myślę, że głównym takim celem, dla którego Ryszard Horowitz przyjeżdża tutaj, to jest festiwal Camerimage i jest ta wystawa, którą robimy w Bydgoszczy właśnie w powiązaniu z festiwalem. Sam artysta jest wyjątkowy. Ja już pomijam jego historię osobistą, bo jest najmłodszym był więźniem obozu w Auschwitz. Udało mu się z tego obozu wydostać cało i zdrowo i większość bodajże jego rodziny cało i zdrowo stamtąd wyszła. Potem uczył się w Krakowie i miał takie szczęście, że bodajże chyba w 1959 roku wyemigrował do Stanów Zjednoczonych i pobyt tam i stypendia, które tam otrzymał, i możliwość pracy w wielkich agencjach reklamowych otworzyła mu to okno na świat. Z tym, że tego okna na świat by nie było, gdyby nie jego niesamowita wyobraźnia. Ta taka umiejętność budowania obrazów, to ona gdzieś pojawiała się właśnie, tak jak powiedziałeś, w obrazach surrealistów, gdzieś tam na początku XX wieku, potem to jakoś gdzieś przeszło tak bardzo miękko i w fotografii pojawiło się właśnie poprzez pracę Ryszarda Horowitza. I z tego, co wiem, to w początkowej fazie jego twórczości to tak nie było do końca z takim bardzo entuzjazmem przyjmowane.
Entuzjazmem. Jak i sama fotografia wcześniej nie gościła mocno na salonach ani w galeriach.
Że to no w ogóle rzeczywiście fotografia w ogóle nie była, prawie że czasami w Polsce bardzo długo uznawana za twórczość artystyczną. I dopiero po pewnym czasie on trafił do tej szerokiej publiczności, trafił do galerii i się okazało po wielu, wielu latach, że to, co Ryszard Horowitz potrafił zrobić, wykorzystując tylko fotografię analogową, potem było bardzo łatwe do zrobienia, to znaczy może nie aż tak łatwe, ale narzędzia, które współpracowały z komputerem, czyli wszelkiego rodzaju programy, Photoshopy i tak dalej, że one umożliwiły bardzo łatwo realizację tego typu pomysłów, ale wymyśleć to wcześniej i jeszcze technologicznie zrealizować, to było mistrzostwo świata. Jest to chyba jeden albo przynajmniej jeden z bardzo nielicznych artystów, którzy potrafił to zrobić i z tak niesamowitą swoją wyobraźnią potrafił przenieść do fotografii i pokazać to widzowi.
Jesteście jedną z nielicznych instytucji, która bez patosu łączy Bydgoszcz z Toruniem. Jesteśmy w Pana gabinecie, a pod spodem jest Wasza główna sala w Tumulcie i tam wystawa prac Boba Dylana. Jest szansa, że on tam gdzieś się pojawi w tłumie?
Dobre pytanie.
Bo ma zwyczaj pojawiać się czasami w tłumie, gdzieś incognito.
Z tymi zwyczajami Boba Dylana to różnie. Ja od szóstego roku życia interesuję się Bobem Dylanem, bo wtedy go odkryłem dla siebie, ale jako twórcę muzycznego, a potem jako poetę, a niedawno jako malarza i twórcę kompozycji plastycznych. Ta wystawa jest niezwykłym osiągnięciem, ponieważ wiem, że przez wiele lat zabiegano, aby sprowadzić jego pracę do Polski. To jest artysta w zasadzie niewidzialny w sferze plastyki. On nie epatuje swoją obecnością podczas swoich wystaw, ale zdarza się, że się pojawia. Nikt nie jest w stanie powiedzieć, czy on będzie, czy nie będzie. Zdarza się, że przyjeżdża wtedy, kiedy sala jest zamknięta i prosi o to, aby mu otworzyć, bo chce zobaczyć. Ogląda wystawę, wychodzi i albo się odzywa, albo się nie odzywa. No taki jest Bob Dylan i chyba tego nie będziemy zmieniać. Cieszę się, że jego obrazy tu zostaną pokazane przede wszystkim z tego względu, że dla mnie to było niespodziewane odkrycie. Oczywiście pewno dla wielu koneserów współczesnej sztuki nowoczesnych trendów wideoartu czy minimal artu będzie to zaskoczenie, co pokazuje Bob Dylan.
Nie mierzymy wartości artystycznej, ale także kasowo. To jest też bardzo droga wystawa, którą przywieźliście z Londynu, bo jego pracę można nawet porównywać wartościowo do prac Andy'ego Warhola na przykład.
Ja myślę, że cena i wartość to są sprawy względne. Moja babcia mawiała, że coś jest tyle warte, ile trzeba było wysiłku, żeby to osiągnąć. I nie zawsze jest to adekwatne z ceną. W związku z tym dla mnie bezcenne jest to, że w ogóle udało się tę pracę do Polski sprowadzić i że na Camerimage, na toruńskim, bydgosko-toruńskim festiwalu, ale w toruńskiej galerii można to zaprezentować. W toruńskiej dlatego, że Dylan i jego agenci bywają bardzo wymagający, jak idzie o miejsca ekspozycji, i sala Tumultu okazała się zachwycająca i dlatego ja zresztą wraz z całym zespołem dokonałem renowacji tej sali pod kątem tej wystawy. Zostały zamontowane nowe systemy oświetleniowe i sala została odnowiona generalnie, więc to też będzie pewno zaskoczenie dla wielu osób, które dawno tutaj nie były.
Przede wszystkim chciałam, Sławku, abyś zdementował wszelkie informacje odnośnie tego, że Mózg przenosi się do Warszawy. To nie jest tak. Wy tam po prostu tworzycie w Teatrze Powszechnym scenę muzyczną.
Tak, dokładnie jest. Nie przenosimy się, nie kończymy działalności w Bydgoszczy i nie zamierzamy, bo nigdzie nie będzie tak dobrze jak tutaj.
No wiadomo, ale Mózg Festiwal troszkę jest w Teatrze Powszechnym, gdzie dyrektorem jest Paweł Łysak, czyli na wpoły bydgoszczanin, a częściowo w Bydgoszczy.
Tak.
To jest tak, że to jest rotacja muzyczna, artystyczna. Jak to będzie wyglądało?
No Paweł, odchodząc, zaproponował nam stworzenie sceny muzycznej. Na początku miały to być działania tylko stricte artystyczne. Ostatecznie poprosił nas o to, żeby zrobić klub. Główne postacie, które w tym roku się pojawią, nie są tak szeroko znane jak w poprzednich latach. Są to postacie znaczące, czyli Sylvie Courvoisier i Mark Feldman. Obie postacie znane z Nowego Jorku, znane na całym świecie, a także zespół Sonic Boom, czyli Hank Benning i Uri Caine. Cóż można powiedzieć? Wielkie postacie, które zawsze nas inspirowały, kolejne i pojawiają się tutaj. Wspólnie z nimi będziemy również grać w Warszawie na przykład. Także cieszymy się i festiwal, mimo tego, że mniejszy jakby, będzie na wysokim poziomie i można spokojnie przychodzić.